Siemanko, z tej strony Baniolsky i witam was w trzecim odcinku z serii Malygos.pl. Wbijemy sobie tutaj trzystronne cięcie. Może wejdzie, może nie wejdzie. Kto to wie, kto to wie, jestem 10. Bardzo pięknie. To czytniemy sobie jeszcze jedno, żeby było bardzo pięknie i lecimy wbić od razu 75 level i skoczymy sobie na Reaperka. Tak więc ciśniemy z pompą. I dobijamy 71. U, nie dobije się. O kurwa. Ale w topo. Dobra. Wchodź, głupi levelu, dobra jest. Lecimy dalej. I dobijamy 7-2. I jest 7-2, lecimy. I dobijamy 73. I jest 73 kapa. I dobijamy 74 na pompie. I dobijamy 75. Pompa. Jak wbiję 80, to wam nagram, jak będzie mi się chciało. Elo. I dobijamy 80 na pompie, 2 godziny około. Masakra. Dobra. Idę spać. Jutro coś porobimy, kapa. I pierwsze podejście bojowego na 9. Bęk. I za pierwszym razem bardzo pięknie. No, wszystko mam nawet, żeby zrobić trytka. No ale myślę, że no, to będzie do miksu, no 10 szycie, trucie ludziom, zręczność się zastanowię i przeszywki 8 zastanowię się, czy go zostawić, czy nie. Tak więc no lecimy dropić ulepki do truty.
Świat pojaśniał nagle w jednej chwili. Tak to właśnie działa, moi mili. Wczoraj miałeś życia smutny kres, dzisiaj kolorowo pięknie jest.
Urzekł mnie twych oczu ciepły błękit, oczarował mnie twój uśmiech piękny. Niemo wykrzyczałem, kocham cię. Utonąłem w twoich snach, ola, ola, la. Oczarował mnie twój blask, ola, ola, la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, ola, la. Ty i ja, oh.
Utonąłem w twoich snach, ola, ola, la. Oczarował mnie twój blask, ola, ola, la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, ola, la.
Dobra, jestem z powrotem, dropię jakieś szkatułki, poleciał mi ze szkatułki jakaś dyniowa suknia, bardzo fajne ABS-y ma. Tak więc bardzo ciekawie, a teraz ulepszymy sobie, no zrobimy sobie niebiankę. Podrobiłem troszkę, pyk, jest niebianeczka, bardzo ładnie. Plus 0, ulepszy się ją później. O kurwa, 90. Dobra, później ją zrobimy dalej. Mam trochę oczu demona, mam trochę głów do ulepszenia, no tak więc zobaczymy, co tu jeszcze mogę sobie zrobić. Na przykład tarczę do PvP pewnie bym mógł. Tak. Ale nie, kryształy zostawimy sobie na trutkę na razie. Tak więc, co by tu jeszcze, o, nowe itemki całe z niebiańskich, bo znaczy XP ebonitowej, ale mam wszystko z niebiańskich też. Tarczę mam ten 14 na potwory, bardzo fajna tarcza. No, co tu jeszcze można ulepszyć? Bojowego nie wiem, czy kręcić na razie, czy nie, tak więc na razie zostawiam tak jak jest. No, niedługo mogę czytać medal, bardzo fajnie zrobili z powrotem. No, nie można zrobić, nie wiem, może gdzieś seponga. Dobra, lecę zrobić też szkatułki, przy okazji wbijać level, piona. Dobra, będziemy ubijać Reaperka. Dobra, szybko zejdzie po ścianę, chyba nie odpycha, bo już raz byłem sprawdzić. Jak dojść do niego? No, podstawowe DT, pieczątki dropią szybciej oczywiście. Za drugim spotem po dwie lecą i za trzecim też dwie naraz od razu cisną. Tak więc wiadomo, bardzo fajnie, o, pagon jest, pagon, bambusik. Bezpośrednio. Później metek morderstwa, dropnąć 50 tych, kurwa, jakichś tam eliksirków. I tyle, co nie? No i jest ripek, tak? Teraz będziemy próbować wbić się na niebieską śmierć. Na niebieską śmierć, żeby się wbić, trzeba, co tu trzeba było? Antidotum dla żołnierza. Antidotum dla żołnierza, tak więc tu gdzieś powinien pojawić się bosik. Powinien, tylko kurwa, coś go tutaj... Coś go tu nie widać. Halo, halo, panie bosie. Dobra, zaraz się zobaczy. Dlaczego on się nie pojawia? Czy trzeba kliknąć w tego żołnierza? Lichung. Antidotum. Oczywiście. Dobra, okej. Będzie bosik? A dobra, są moby i bosik. Dobra, dropnę antidotum i kapa. Oddaliśmy antidotum. Dropnął za drugim bossem. Teraz pojawią się dwa metiny i z nich trzeba będzie dropnąć 100 skryptów. Tak więc lecimy. Dobra, dropnąłem stówkę tego ujostwa. Wybiłem trochę spota i ciśniemy z niebieską śmiercią. A szybko zejdzie na pewno. To jest pewne. Dobra, chodź tutaj kobitko. Pyk, pyk. Dobra, 26k z krytyka to chwila, moment, pójdziemy. Dobra, zobaczymy, co tutaj dropnie pięknego.
Demoniczne prochy, sztuk 10. Szlif rozpruwacza, zwój śmierci, pęknięta rada, perła metal, rada, zwój duchowy, muszla, PD. No chyba słaby nawet drop. Nie poleciał zwój na skilla na P. To trochę Liptons. No ale dobra, no ale cóż. Nie jest źle. Przynajmniej ubite. Tak więc pompa.
Świat pojaśniał nagle w jednej chwili. Tak to właśnie działa, moi mili. Wczoraj miałeś życia smutny kres, dzisiaj kolorowo pięknie jest.
Urzekł mnie twych oczu ciepły błękit, oczarował mnie twój uśmiech piękny. Niemo wykrzyczałem, kocham cię. Utonąłem w twoich snach, ola, e, ola, la. Oczarował mnie twój blask, ola, e, ola, la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, e, ola, la.
Dobra, dropimy sobie powoli te szkatułki. Mamy dopiero 50, ale ulepszymy sobie truteczkę. Trzeba ją w końcu zrobić. Jest na 7, teraz na 8. I truteczkę do 9. Oj, za pierwszym razem bardzo pięknie. O kurwa, inna brońka jest. Bardzo fajna. Dobra. Trutkę będę sobie powoli rotą, gdy będę expi. Spróbuję bić 9-0, już jest 8-5, tak więc jest na pompie, kurwa. A pompa wiadomo musi być. <clears throat> Tak więc no. Wiem, że ze szkatułek lecą dyniowe itemki, bardzo fajne. Jeden poleciał, otworzyłem dwie szkaty i sprzedałem za 400 kk. Tak więc tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli się spodobało, subskrybuj, lajkuj, komentuj, jeśli masz jakiekolwiek uwagi. Tak więc do następnego odcinka, siemaneczko, siła!